Ситуация непростая, и она просто так не вылезет. Там не отморозки поднялись, там поднялись женщины, и понятно, за что поднялись. Там поднялись крестьяне, и они знают, за что поднялись. Там рабочие поднялись, знают за что. Там госслужащие. И потом, мы не совсем точно подаем информацию по Польше. Женщины поднялись и начали протестовать не потому, что там с абортами, только аборты. Это был спусковой крючок.
Конечно.
Дуда победил в Польше, сфальсифицировал выборы.
Да.
Там даже процента перевеса не было. Сфальсифицировал. И оттуда все началось. И они хотели стрелки перевести на нас.
Отвести, да, на нас.
Это же на нас стрелки хотели перевести.
Ну, конечно, чтобы внимание было все сюда.
Да, конечно.
А поляки не дураки. И вот там это все началось. Ну и куча проблем экономических.
Witam na kanale PR Telewizja. Nazywam się Paweł Radziejewski, a dzisiaj porozmawiamy dokładnie o zagrożeniu, które nas czeka od strony rosyjskiej, białoruskiej. Jesteśmy zmuszeni zabrać wojska z ulicy, pół armii postawić pod broń i zamknąć granicę państwową na zachodzie, przede wszystkim z Litwą i Polską. Konieczne jest wzmocnienie kontroli na granicy z Ukrainą. Nie wiemy, z czym oni jeszcze wyskoczą. Zostało zaledwie kilka chwytów, by rozpocząć gorącą wojnę, powiedział Aleksander Łukaszenko, prezydent Białorusi. Już niedługo w Moskwie może zapaść decyzja o porozumieniu z Teheranem, aby przetransportować w kierunku Rosji, Białorusi około 2 miliony Afgańczyków, Irańczyków i innych przedstawicieli państw Azji czy Afryki. Następnie zostaną przekierowani dokładnie na tereny Ukrainy, Litwy i Polski. Prezydent Białorusi Łukaszenko w ten sposób może zdestabilizować sytuację na Litwie i jak sam informuje, jest to kara na państwa nakładające sankcje gospodarcze. 3 lipca 2021 roku litewski rząd rozważa wprowadzenie stanu wyjątkowego na litewskiej granicy z Białorusią, informuje szefowa MSW Litwy Agna Bilotaitė. Powodem jest fala nielegalnych imigrantów, którzy przybywają z Białorusi. Minister wyjaśnia, że decyzja taka wymaga zaangażowania armii, dlatego jej resort nie może podjąć decyzji samodzielnie. Polska Straż Graniczna wydała ostrzeżenia, że na wschodniej granicy pojawiło się 4 razy więcej osób niż w 2020 roku i tutaj mogłyby pomóc wojska obrony terytorialnej w walce z falą imigrantów. Oczywiście polski rząd niestety angażuje wojsko do pomocy medykom. Wojska operacyjne mają braki personalne, aby przeszkolić żołnierzy. Na przykład na zachodzie w 11 i 12 dywizji mamy kilka tysięcy etatów wolnych na poziomie szeregowych i starszych szeregowych.
Natomiast na wschodzie mamy głównie braki kadr podoficerskich w 16 i 18 dywizji, więc Straż Graniczna mogłaby przyczynić się do rozwoju Wojska Obrony Terytorialnej. Jak Państwo uważacie, czy wojsko powinno zajmować się niewydajnością służby zdrowia, czy wspólnie ze Strażą Graniczną patrolować granice Rzeczpospolitej? Ankietę macie w linku i w opisie. W sumie to na dziś to już koniec. Do zobaczenia, cześć!